Hej, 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 dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że telefon mi nie wypadnie z łapy. Wziąłem kamerę sportową, ale zapomniałem karty. I tak jadę przed siebie, kierując jedną ręką. No, czas na rowery. Dawno filmu u nas nie było. Musicie nam wybaczyć. Znaczy w sumie nie musicie. No ale u nas tak życie się potoczyło, że u każdego z nas dosyć duże zmiany a, życiowe. Ja tutaj teraz pod most sobie jadę i nie mieliśmy po prostu czasu na to, aby kręcić filmy. Ale mam nadzieję, że wracamy już do normalności. Zaraz wjedziemy w las, a i przejedziemy na jeziorko w Wymysłowie. Już jadę sobie rowerem jakieś dwadzieścia minut. No i zobaczymy, co uda mi się nagrać. O, tak to wygląda. Tam, jak widzicie, ludzie biegają. No niestety. Cześć. Mamy czerwiec, dziesiątego czerwca. dziewiątego, przepraszam. A pogoda typowo jesienna. My sobie teraz tutaj wjedziemy w las. O. I pokażę wam, jaka tutaj jest fajna trasa rowerowa, gdzie można fajnie na rowerku pośmigać. O kurde. Ostatnio tutaj tego nie było. Muszę to minąć. Dzień dobry Państwu w ogóle. No, jadę i jak mi się uda coś ciekawego wam pokazać, to pokażę. Tędy w ogóle szedł front podczas drugiej wojny światowej. I nawet ostatnio, jak jechaliśmy tutaj z Golasem, stała sobie policja i tak mniej więcej trzydzieści metrów od drogi taśmy, czyli znaleźli pewnie jakiś niewypał, nie? I czekali na saperów.
Ja sam swojego czasu chodziłem z wykrywaczami metali, z wykrywaczem metali, o butelka. I przeszukiwałem różnego rodzaju takiego typu tereny. No ale oczywiście żadnych niewybuchów nie znalazłem. A broń Boże nie brałem. A broń Boże policja mi nawet mówiła, że jak znajdę, to mam zakopać, nie tykać i nie wzywać. Bo procedura jest taka, że oni muszą tutaj przyjechać i pilnować tego do momentu, kiedy saperzy przyjadą. A saperzy mogą przyjechać nawet po dwudziestu czterech godzinach. Teraz mamy tutaj z górki, a ja kieruję jedną ręką. Może być delikatnie niebezpiecznie. Zrobię to może tak. Tu jest fajna miejscowa, o proszę, klimatyczna tak samo. Może się zatrzymamy i wam to pokażę. Fajna miejscowa. No a my jedziemy dalej prosto. A ja chciałbym wam dzisiaj pokazać mój nowy nabytek. Plecak rowerowy, no bo w końcu ostatnio dosyć dużo testowaliśmy plecaków, więc też warto wam pokazać takie rozwiązanie rowerowe, no bo coraz więcej osób w ogóle przesiada się na rower i wybierają się na tak zwane mikrowyprawy właśnie rowerem. No i wiecie, no jak się ma taki ciężki plecak, jak ja na przykład Wisporta, Silver Fox dwa, tak se, nie, jechać rowerem, więc Golas mi swojego czasu podesłał fajny plecak. Bodajże to było w Millwardzie. Do kupienia. Ja go uprzedziłem i go kupiłem, nie? I trochę jest Golas na mnie zdenerwowany. Tak jeżdżę już z nim drugi tydzień i sobie go testuję. Jak na razie jest naprawdę bardzo spoko. Jest to plecak osiemnastolitrowy i bardzo fajna opcja. Nie wiem, czy teraz to będzie tutaj widać, ale mam tutaj camelback, więc mogę jechać i sobie pić wodę rowerkiem, no. My właściwie już będziemy powoli dojeżdżać do jeziora i tam jest taki park w ogóle, a ja jeszcze nie wiem gdzie, po prostu się rozbiję lub odpocznę i opowiem trochę o tym plecaku. No, dajcie nam znać w komentarzach w ogóle, czy lubicie wycieczki rowerowe, nie? I bardziej preferujecie takie drogi leśne, czy raczej, raczej wolicie jeździć szosą? No ja ze względu na rodzinę to różnie bywa, nie? Chociaż takie miejscówy naprawdę są klimatyczne.
Jak widzieliście, tą drogą tak samo dużo ludzi, ludzi biega. Ja jakoś nie potrafię się przestawić do biegania. O fuck, tutaj rzuca. No i w sumie jesteśmy nad jeziorem. E, teraz gdzieś się tylko rozbić. Super sprawa. Ptaki ćwierkają. Jezioro jest zaraz tam. Jeszcze trochę muszę się poprzedzierać takimi dróżkami i będę na miejscu. Ostatnio tutaj właśnie te dwa zaskrońce spotkałem, a ostatnio dudnili w wiadomościach, że na Śląsku jest wysyp żmij, więc trzeba uważać. No ale dobrze, że to są zwierzęta bardzo płochliwe i jest małe ryzyko, że w taką pogodę po prostu gdzieś na ścieżce będą sobie pełzały. Jadę dalej. O, dojeżdżam, dojeżdżam. Byłem w ogóle... Proszę, tu jest schron. Już go chyba wam pokazywałem. W takiej osobnej, spokojnej miejscówce, ale okazało się, że tam są wędkarze, którzy, którym wszystko przeszkadza. Nawet pan płynący sto metrów od brzegu na kajaku denerwuje ich, bo im ryby płoszy to. Dopiero ja bym ich denerwował. Więc staram się znaleźć jeszcze jedno jakieś miejsce. No tu wszędzie, wszędzie są wędkarze. Fuck. Ale jesteśmy już nad jeziorkiem. O właśnie, następni, widzicie? Pan sobie tutaj na kajaku płynie, a następni wędkarze, wędkarze już na niego mordę drą.
Szukał miejsca, żeby się wysikać, nie?
Tutaj!
Żady wszędzie zajęte, pójdź, bo cię gorzej opierdoli. Dobre, dobre. No za blisko, człowieku. Tam tu wolny, jedź sam do tego pola. Brawo. Ja bo tu wolny.
Tu jest wolne!
Ale po lekutku, bo my.
No. No i co mam teraz zrobić? Gdzie ja mam nagrać materiał? Dalej muszę jechać. Znowu się muszę cofać. Tak w kółko będzie. Niedobrze. No i słuchajcie, tak właśnie wygląda gościnność wędkarzy.
Opieprzyli chłopa, bo chciał się tylko wysikać, nie? A koleś mówi, że pływa kajakiem, kajakiem po całej Polsce. Spoko. Gdzie? Mój rower wygląda jak wygląda. Oczywiście wpadłem w błoto. Zgubiłem rękawiczkę, musiałem się cofać. O, taki teren, komarów w cholerę. No cóż, chyba nie uda mi się dzisiaj wam pokazać plecaka. Ech. Ze względu na to, że troszeczkę odjechałem od domu, nie będę musiał chyba doprowadzić w domu rower do czystości, no ale to w końcu jest rower M T B. Żałuję cholera, że nie wziąłem karty do tego, do tej kamerki. Teraz muszę się przedzierać i lecę stąd, bo zobaczcie ile komarów. Uciekam. Tam widzę jakąś ulicę, więc powinienem już po nawigacji trafić na ścieżkę, która mnie zaprowadzi do domu. A jak mi się uda, to z domu wam pokażę, bo jest dosyć późno już, tak widzicie, robi się ciemno. No i wracam. Słuchajcie, słuchajcie, będąc tutaj, wypada wam pokazać taki oto właśnie obiekt. Jest to, jak wcześniej wspominałem, linia umocnień. Dobrze, że mam latarkę. Może coś zobaczymy, coś w środku. Bo niestety obiekt jest zamknięty. Ten Feniks powinien ładnie świecić, ale chyba nic nie będzie widać. Pójdziemy z drugiej strony, zobaczymy. Na kłódkę. Dobrze, że ktoś się w ogóle takim obiektem zajmuje i dba o to. Jak widzicie, ładnie pomalowany, zadbany. Z drugiej strony zobaczymy. O, jakieś kable nawet. Jak widzicie, tam jakieś wiaderko. Spoko. Kawał historii, o takie rzeczy oczywiście trzeba dbać. Tam nawet jakąś flagę widzę, nie wiem, czy to będziecie widzieć. Jest tam flaga, widzicie? Tutaj. Nie wiem. O! Czy tam coś jeszcze ciekawego jest? Nie, chyba tylko sama flaga. No spoko. Yy, no, słuchajcie. Wyjeżdżam z Wymysłowa. Tu na flagę, a tu już przespawane. Tutaj jeszcze możemy zerknąć. A, tu jest magazyn. No ale fajnie, że dbają. Fajnie. No, bardzo mnie to cieszy, że takie obiekty są odnawiane. A ja idę do mojego roweru. Jeszcze mnie trochę kilometrów czeka na powrót. Ach. No, czy ja, jazda rowerem i trzymanie telefonu jest niewygodne, ale muszę wam to pokazać. Proszę. Wymysłów.
Katama. Podjedziemy na drugą stronę. Nic nie jedzie, nic. I wam to pokażę, jak to wygląda wszystko. Czekajcie, tylko siądę. Tam w tych zaroślach też mamy bunkier. Fajnie, nie? Tam mamy dosyć znany park w Świerkla-, w Świer-, Jezu. Tam mamy dosyć znany park w Świerklańcu. A moja trasa rowerowa gdzieś skończyła się... O, tam, w tamtym miejscu. Tam dojechałem, teraz potem tamtędy wróciłem, tędy, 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 tędy. E, tutaj przyjechałem, żeby wam pokazać to miejsce, bo jest naprawdę bardzo fajnie klimatyczne. Tam mamy właśnie taką, taki przejazd. Panowie tam robią. Panowie tam łowią rybę. No cóż, jadę do domu, żeby ten plecak w końcu wam nagrać. trzydzieści kilometrów zrobione, tutaj Geralt szaleje, tak się cieszę, że przyjechałem. Zajęło mi to jakieś dwie i pół godziny. Taka jazda, e, M T B rowerkiem. Bardzo fajnie. Znaczy, fajnie, nie fajnie, bo miałem zamiar ten materiał nagrać po prostu w terenie. E, jak sami widzieliście, wszystkie miejscówki, gdzie chciałem powisieć trochę na hamaku i popowiadać wam na temat tego plecaka, który jest przede mną, były po prostu zajęte przez wędkarzy, więc nie było gdzie. Więc objechałem sobie jeziorko, wróciłem do domu i teraz wam powiem, jak ten plecak spisuje mi się na rowerze. No bo się trochę w ten rower wkręciłem i to nie jest tak, że jakaś jest moda w ogóle na rowery i po prostu lubię jeździć na rowerze, zawsze lubiałem. No i jeżdżę. W końcu pogoda na to pozwala, chociaż jak mamy dziewiątego czerwca i pogodę jesienną, no trochę tak kiepsko. E, dobra, nawiązując do plecaka, e, Golas go w ogóle znalazł. E, w necie kiedyś szukaliśmy, tak samo Golas jeździ na rowerze, jakichś lekkich rozwiązań, jeżeli chodzi o jazdę na rowerze, no bo wiadomo, takie plecaki jak ja mam, czyli Wisport Silver Fox dwa, no jest trochę ciężki plecak, bardzo odporny, ale ciężki plecak. Do roweru się za bardzo nie nadaje, więc ja szukałem takich lekkich rozwiązań, gdzie po prostu będę mógł ze sobą zabrać najbardziej potrzebne rzeczy i pojechać w teren. Golas go znalazł, bodajże to było w Millwardzie i on się na niego napalił, ja go kupiłem i teraz mi zazdrości i chyba też będzie kupował taki długi plecak. W sumie czeka na recenzję, właściwie na moje opinię tego plecaka. No ja już go mam ponad chyba trzy tygodnie i tak dzień w dzień sobie ze mną jeździ w teren. Czasami jak mam okazję jechać do pracy, to jadę sobie z nim do pracy i nic się nie dzieje i bardzo fajne, fajna sprawa. Jeżeli chodzi o materiał, jest to nylon z przeplotem ripstopu, z taką siatką, kratką, która wzmacnia wytrzymałość plecaka, jest taką powłoką, która zabezpiecza środek przed zamoknięciem, przed deszczem. Oczywiście jeżeli to będzie jakaś taka duża ulewa, no to przemoknie, to okulary odłożę. Warto mieć okulary na rowerze, bo muszki wpadają do oczu.
E, dobra, przód. E, jak widzicie, on prezentuje się w ten oto sposób. Tutaj mamy odblaskowe logo Falcon osiemnaście, marka Highlander. I teraz tak, plecak posiada z przodu e, takie gumeczki, więc będziemy mogli sobie przytroczyć na przykład, jakby nam brakowało miejsca w plecaku, jakąś tam kurteczkę za pomocą chociażby karabinczyka większego możemy sobie to spiąć. Spoko sprawa, zasuwaki e, z takimi oczkami ułatwiają odsuwanie. I teraz tak, tutaj mamy małą taką kieszonkę, ona sięga mniej więcej na moją dłoń. Ja sobie akurat tutaj dzisiaj trzymałem dokumenty, e, więc o, wkładam rękę, naprawdę dosyć głęboka, dokumenty, telefon bez problemu się tutaj mieści. Z boku, zarówno z prawej, jak i z lewej strony plecaka mamy tak samo kieszenie, gdzie możemy sobie po prostu wsadzić bidon lub też butelkę Nalgene. Spokojnie mi tutaj pasuje, fajna opcja. Do tego ściągacze, więc jeżeli na przykład chcemy sobie zabezpieczyć dodatkowo ładunek, możemy bez problemu ten plecak za pomocą tych ściągaczy tutaj e, po prostu dopasować. Przed Zabezpieczenie przed rozsunięciem podczas jazdy jak najbardziej. Zdarzało mi się to w Sporcie, tutaj mi się nie zdarza. Po prostu jeżeli miałem w Sporcie tutaj z tyłu zasuwak, często zdarzało mi się tak, że pod wpływem ciężaru, który był w plecaku, ciężar przechylał się do przodu i z automatu ciążąć z przód odsuwała mi się po prostu tylna kieszeń i tak na przykład rozwaliłem podczas trasy dwa browary. A strata browarów podczas trasy jest naprawdę kiepskim rozwiązaniem. Na początku może plecy. Dosyć wygodnie leży na plecach. On w tej chwili jest mokry, bo się trochę spociłem, nie? E, Ale z tym nie ma żadnego problemu. Na dole mamy pas biodrowy, jak widzicie. No tutaj trochę klamerki są kiepskiej jakości, ale nie szkodzi, to jest tylko plecak rowerowy, on dużego obciążenia po prostu nie będzie e, posiadał. Pas biodrowy oczywiście jest regulowany tutaj. Możemy sobie go podciągnąć w górę, jak i w dół. Bardzo fajna opcja, możemy sobie tą podczas trasy <clears throat> w każdym momencie wyregulować. E, Na górze oczywiście mamy tak samo pas piersiowy i on tak samo jest regulowany w takim dosyć dużym zakresie, więc możemy dopasować plecak naprawdę pod swoje wymagania i swój wzrost i bardzo fajna, fajnie mi się to spisuje. No i co? Najważniejsza rzecz w tym plecaku to jest to, że mamy system hydracyjny, camelback tak zwany. Po prostu sobie o, robimy tak, ząbkami podczas jazdy rowerkiem i Możemy pić wodę. Ja w tej chwili mam nalaną wodę gazowaną. Pojemność takiego camelbacka to jest dwa litry, więc tak naprawdę jeżeli zalejemy dwa litry wody, no to będziemy już to czuć na plecach. Ja wyruszając na tą trasę dzisiejszą zalałem sobie półtora litra wody. No i w pewnym momencie stwierdziłem, że po prostu mi się ciężko jedzie i teraz wiem dlaczego, ponieważ jak potem podpiłem trochę tej wody, o dużo, dużo lepiej mi się jechało. Więc ta dwa kilo robi robotę wody w plecaku. No, fajna sprawa, bo jedziemy sobie rowerkiem, nie musimy sięgać do bidonu, po prostu tylko rureczka w buzie, w buzie i pijemy. No, rureczka wchodzi tutaj, tu mamy symbol H dwa O, tak samo to jest taśma odblaskowa, więc spoko. Jeżeli chodzi o sam, sam system nośny, on jest naprawdę wygodny. Zresztą to jest osiemnaście litrów, słuchajcie, nie? Więc żadnych takich większych ciężarów na pewno nie będziemy nosić. Ale, ale naprawdę jadąc na rowerze fajnie dopasowuje się do sylwetki, nie ma żadnego problemu z tym, żeby e, po prostu coś było nie tak, przynajmniej w moim przypadku. No to co? E, oczywiście, oczywiście, co jeszcze? No chyba w sumie tutaj wszystko. <clears throat> Dobra, e, do głównej komory zaglądamy. E, ja się nie rozpakowałem, no po prostu z roweru i tutaj wam pokażę, co ze sobą dzisiaj zabrałem na wyprawę, żeby wam zaprezentować ten plecak, nie? E, podupnik, żeby sobie gdzieś usiąść i gadać o tym plecaku. Tutaj już sami widzicie, jest ten system hydracyjny. E, ile wody wypiłem? No trochę wody tej wypiłem, nie? Dodatkowo jest tutaj zabezpieczony taki, e, taśmą, e, taśmą e, na rzep, żeby on po prostu nam nie latał w kieszeni. Oczywiście możemy sobie ten system wymontować i zyskujemy dodatkową kieszeń, no ale jeżeli jest, to spoko. Główna kieszenia, e, kieszeń. E, system montażowy do hamaka. Hamak. No chciałem dzisiaj polatać, więc dron, sterownik i dron. I co jeszcze? No to bym chyba nie polatał, bo wziąłem tylko, znaczy chyba bym nie powiesił na hamaku, bo wziąłem tylko jeden karabinczyk. <laughs> Ale by był numer. <coughs> Ojej. Chyba będzie jakiś rutinoskorbin, przepraszam. Bateria zapasowa do mojego drona. Trzeba przeczyścić. Jest karabinczyk, znalazłem. Dobra, już wam go pokazuję. System hydracyjny ma osobną oczywiście kieszeń. O, fajnie ten, ten bukłak w nim leży. Na tej kieszeni doszyta jest, są kieszonki z siatki. I tutaj możemy sobie jakiś szpej spersonalizować, nie? Mamy raz, dwa, dwie kieszenie. Trzy kieszenie.
Dwie kieszenie z siatki i trzecia kieszeń taka na przykład na długopis czy na latareczkę. No plecaczek naprawdę bardzo pojemny, więc jeżeli będziemy jechać sobie na taką wycieczkę, wiecie, żeby sobie powisieć, napić się gdzieś kawy czy yerby w terenie bez problemu, tutaj się do niego spakujemy. No będę Was informował na temat tego plecaka, jak się on nam będzie spisywał, znaczy właściwie mnie. Agulas, mam nadzieję, że go kupi lub nie kupi, bo jest chyba kilka modeli, więc zobaczymy, czy kupi ten sam model, czy nie. Dobra, no to chyba w sumie na tyle. Tak na szybko, ja polecam, jak na razie, fajny plecaczek do, na wypady, na rower. I widzimy się w następnym odcinku.